Cześć, witam Cię ponownie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku porównamy dwa zestawy, pełnoklatkowy i zestaw A P S C. Takie zestawy, które mają być w cudzysłowie do wszystkiego, a więc standardowe, standardowe obiektywy y, typu zoom i tutaj mamy pełnoklatkowy dwadzieścia cztery siedemdziesiąt f dwa osiem G Master, który sparujemy sobie z Sony siedem, z Sony A siedem C oraz jako zestaw ten A P S C będziemy mieli Sony A sześć tysięcy siedemset i Sony szesnaście pięćdziesiąt pięć f dwa osiem G. I generalnie porównamy sobie tutaj wszystkie, no może nie wszystkie, ale sporą część parametrów i ogólny performance tych zestawów. A więc zaczniemy sobie od kolorów prosto z kamery i tutaj jak widać pełna klatka ma przewagę, kolory są trochę bardziej nasycone i widać jakby nieco więcej tego kontrastu. Dodam też, że wszystkie zdjęcia były robione na zbliżonych parametrach. Generalnie większość była zrobiona na takich samych parametrach, tylko zdjęcia, które były w słabym świetle, tam trochę różne I S O było, ale to zobaczycie też później. Porównajmy sobie w tym momencie aberracje chromatyczne i tutaj czy generalnie na tle niebieskiego nieba, czy na tle też białego nieba, czy na tych połączeniach biały, niebieski, drzewko w tle, czyli to takie bardzo mocne, kontrastowe elementy. Nie widziałem tutaj żadnych aberracji chromatycznych. Przybliżałem bardzo mocno, bardzo blisko. Ciężko jest mi tutaj zobaczyć jakieś aberracje, coś fioletowego, zielonego, czy jak w jakimś innym kolorze, co by mogło się jakoś specjalnie rzucać w oczy, więc jak najbardziej na plus dla obu obiektywów za dobry performance tutaj oczywiście. I teraz przyjrzyjmy się temu, jaka jest różnica pomiędzy zakresem ogniskowych, tutaj w obu obiektywach szczególnie. I możemy zobaczyć, że w tym zestawie z szesnaście pięćdziesiąt pięć, czyli A P S C, gdzie mamy ekwiwalent dwadzieścia cztery osiemdziesiąt dwa, no możemy tutaj nieco bliżej y, sobie podejść tym obiektywem, że tak powiem, no, po takie powiedzmy dziesięć do piętnastu procent można bardziej przybliżyć, więc no, w jakichś tam sytuacjach może to się przydać na pewno.
Jeżeli chodzi o stabilizację, różnią się tutaj oba zestawy tym, że w pełnej klatce mamy tylko wbudowaną stabilizację matrycy, a w A sześć siedemset oprócz tej wbudowanej stabilizacji matrycy mamy jeszcze tryb Active Steady Shot, czyli połączenie tej stabilizacji z matrycy i stabilizacji elektronicznej. I jak będziecie mogli zaraz zobaczyć, ta stabilizacja z A sześć siedemset no działa zdecydowanie lepiej. Tutaj był taki test, gdzie szedłem, starałem się iść oczywiście no tak dosyć powiedzmy ostrożnie, delikatnie, miękko, żeby też ułatwić aparatowi pracę w, z tą stabilizacją. I jak widać A sześć siedemset no dosyć płynnie to wygląda, fajnie, przyjemnie, tak prawie gimbalowo można by rzec, więc na takie chodzone akcje, ewentualnie na jakieś vlogowanie ten tryb Active Steady Shot myślę, że to jest jak najbardziej dobry pomysł i tutaj duży plus dla zestawu A P S C. Tutaj taka sytuacja, gdzie bardziej z ręki, cały oczywiście się nie ruszałem, tylko gdzieś tam delikatnie z ręki takie minimalne ruchy, jak widać w tym trybie stabilizacji matrycy, wygląda to bardzo podobnie. A siedem C wcale tak jakoś mocno nie odstawało i po włączeniu Active Steady Shot A sześć siedemset, no widać to, ta stabilizacja jest nieco taka spokojniejsza, płynniejsza, wygląda to również troszkę lepiej, ale ta, ten I B I S z tego A siedem C w takich sytuacjach, gdzie tego ruchu nie ma za wiele, myślę, że jak najbardziej tutaj może spo-, sporo nam pomóc. Jako kolejne na tapetę weźmiemy różnicę w wielkości obu zestawów i już na pierwszy rzut oka możemy zobaczyć, że no, pełna klatka jest wyraźnie większa tutaj, a szczególnie większy jest obiektyw, co możemy w tym momencie zobaczyć. Jest większy, dłuższy, szerszy i na pewno jest ró-, również cięższy. Co ciekawe, jak też możecie zobaczyć, te samo body aparatów wyglądają całkiem podobnie, są zbliżonych rozmiarów i co ciekawe również zbliżonej wagi. A jeśli już o wadze mowa, no to sprawdźmy sobie bezpośrednio, jakie tutaj mamy gabaryty. szesnaście pięćdziesiąt pięć ważył nieco ponad pięćset gramów, dwadzieścia cztery siedemdziesiąt. Tutaj mamy wagę już zdecydowanie większą, bo jest to dziewięćset dwadzieścia siedem gramów, czyli ponad czterysta gramów więcej, a więc dosyć taka wyraźna różnica, którą ciężko no, nie, nie zarejestrować generalnie. A sześć siedemset, waga czterysta dwadzieścia jeden gramów I no zobaczmy, jak się prezentuje na tym tle A siedem C, czyli pełna klatka i tylko zaledwie dwadzieścia gramów więcej, więc różnica jest, powiedzmy sobie, w samym body znikoma, tak na dobrą sprawę, bo dwadzieścia gramów nie jest to jakoś specjalnie dużo. I sprawdźmy całe zestawy. Pełnoklatkowy zestaw tysiąc trzysta sześćdziesiąt siedem gramów i zestaw A P S C, czyli A sześć siedemset i szesnaście pięćdziesiąt pięć dziewięćset czterdzieści dwa gramy. Czyli mamy tutaj wyraźnie ponad czterysta gramów różnicy, a więc teraz trzeba sobie zadać pytanie, czy przy takim całodziennym noszeniu, na przykład gdzieś na wycieczce, na jakimś zwiedzaniu w mieście, czy tak po prostu, czy jest to różnica, którą chcielibyście mieć na rzecz ewentualnej jakości i lepszego performance'u, jeżeli chodzi o bokeh i ostrość, czy jednak kompaktowość tutaj będzie wygrywać. I właśnie przejdźmy sobie do porównania już bezpośrednio ostrości. Po lewej stronie A siedem C i A sześć siedemset po prawej. I jak możemy widzieć, już na pierwszych zdjęciach widać zdecydowaną różnicę na korzyść A siedem C, czyli mamy więcej ostrości, więcej zdaje się jakby kontrastu, również wygląda tak, jakby było więcej detali w cieniach, więc na tą chwilę w tych zdjęciach, które tutaj porównujemy, ta pełna klatka wygląda lepiej, więcej jest detalu, czy to w środku obrazka, czy na rogach. Tutaj jest dosyć ciekawa sytuacja, ale to też może różnica tego, że szesnaście pięćdziesiąt pięć na tym długim końcu przybliża trochę bardziej, więc w tym na dol, w dolnej części obrazka, tak jakby na A P S C jest dla mnie więcej szczegółu i lepsza ostrość. Tutaj robiłem już na tych samych ekwiwalentach zdjęcia, no i wyraźnie możemy zobaczyć, że ponownie pełna klatka, więcej detalu, zobaczcie na tą obręcz, o ile więcej kontrastu, szczegółu i większa ostrość, więc no tutaj nie ma dyskusji. Tutaj też, y, zobaczmy, tutaj chyba najlepiej zobaczymy różnicę tak naprawdę na tym murze, w tych detalach, szczegółach widać tą chropowatość niemalże tej ściany i tych cegieł na tej pełnej klatce, a w zestawie A P S C ta ostrość się gdzieś tam trochę rozmywa, mimo że mamy do czynienia z obiektywem typu G-Lens. I Tutaj też zobaczcie na te drobne kółeczka, jaka jest różnica. W A P S C wygląda to tak trochę rozmazane, delikatnie mydlany jest ten obraz w porównaniu do pełnej klatki, gdzie oczywiście wiemy, że szesnaście pięćdziesiąt pięć to jest bardzo dobry obiektyw. Porównanie minimalnej odległości ostrzenia dwóch zestawów, a tutaj nie ma też za bardzo o czym rozmawiać. Ta minimalna odległość ostrzenia jest bardzo podobna w obu apara-, nie aparatach, tylko obiektywach tak naprawdę, więc nie ma tutaj zbyt wielkiej różnicy i myślę, że wielkiego znaczenia to nie będzie miało. I przechodząc do bokehu, rozmycia tła, jak to wygląda, tutaj widzimy siedemdziesiąt i czterdzieści pięć, czterdzieści pięć, czyli ekwiwalent tam tych siedemdziesięciu z pełnej klatki. Widzimy, że jest więcej tego bokehu na pełnej klatce, a jak doszliśmy do pięćdziesięciu pięciu milimetrów, tego bokehu nadal więcej jest w pełnej klatce. Tutaj mamy odległość ekwiwalent trzydziestu pięciu milimetrów w obu aparatach i też widzimy w zestawie pełnoklatkowym lepsze rozmycie, mniej takie rozpraszające. Te kulki bokehu też są takie płynniejsze, bardziej przyjazne dla oka, okrągłe, więc jak najbardziej pełna klatka tym razem na plus. I słabe warunki oświetleniowe. Na górze widzicie, jakie są wartości I S O i co ciekawe, że przy tych dużych wartościach I S O i niższych wartościach na A P S C pełna klatka dalej wygląda zdecydowanie lepiej. A więc mamy osiem tysięcy I S O na pełnej klatce i patrzcie, tutaj nic się praktycznie nie rozmyło, nie widać żadnych jakichś takich zamydleń, nic takiego się nie dzieje, nie widać nawet tego szumu w ogóle. A przy sześć tysięcy czterysta tutaj patrzcie, dwa razy większe I S O na pełnej klatce i zobaczcie, co się wydarzy, jak przyzoomujemy. Na pełnej klatce czyściutki obrazek, nawet nie widać, żeby to było robione na jakimś wysokim I S O, a A P S C już nawet przy sześć tysięcy czterysta, no dosyć mydlany obrazek, więc mm, to wszystko na dzisiaj w tym filmie. Jeżeli myślisz o którymś z tych zestawów, daj znać, czy ten filmik trochę Ci rozświetlił, co wybrać, czy lepsza będzie pełna klatka, czy może jednak zostaniesz przy tych, mniej, przy tych mniejszych rozmiarach na A P S C. Być może używasz już któregoś z tych zestawów, więc też podziel się pod spodem swoimi opiniami, co byś wybrał, co jest dla Ciebie lepsze, jak to widzisz i jak też byś ocenił to porównanie. Dzięki, że oglądnąłeś ten materiał do końca. To wszystko na dzisiaj. Zapraszam Cię do, do obejrzenia również innych filmów. Dzięki, do zobaczenia. Cześć.